In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side, a shoulder to lean on when the tears couldn't hide. You're the one who lifts me up when I'm feeling down. With you, my friend, there's no need to wear a frown. Friendship, oh friendship, above the storms and sunny days, together we'll walk this road, hand in hand. Friendship, oh friendship, let's make our colors blend.
Witam wszystkich moich przyjaciół bardzo, bardzo serdecznie, słuchajcie. Witam Was tym razem z Austrii. Witam Was z Grazu. I to jest już ostatni chyba weekend, mam nadzieję, tej trasy. Dobra trasa, bo był Neapol, były Pompeje, była Florencja, była Wenecja. Po drodze niestety Grajewo, ale tylko na chwilę. Także wracam zmęczony, uczciwie, zasłużony, kupa kilometrów zrobiona. Jak mnie pociąg jakiś nie potrąci, to pójdę dalej. No, jestem w Grazu, już tu byłem raz albo dwa razy. A zaczynam nie od stadionu, bo już stadion był, może się przejdę dziś lub jutro, ale najpierw zaczynam od Muzeum Schwarzeneggera. Ja już tam byłem, ale wtedy nic nie nagrywałem, teraz idę bardziej dla was, ale sam zobaczę, czy coś nowego jest. Dobry kawałek się idzie, sporo pod górę, tam jest w ogóle taka malownicza miejscowość Tal pod Gracem, znaczy nad Gracem, bo w górę się idzie. Bardzo ładne jeziorko, fajnie tam jest. Także to wam pokażę, a potem zobaczę, będę wracał, to się przejdę trochę przez miasto. Zobaczymy jeszcze. Na razie zaczynamy od Muzeum Arnolda Schwarzeneggera.
Tu jest tak pięknie, słuchajcie. Kurde, ale ja nieogolony jestem, muszę się ogolić, jak wrócę. Tak tu jest pięknie, jak samochody przejadą, to jest taka fajna cisza, ptaszki śpiewają. Aż zdjąłem słuchawki z muzyką z uszu. Jeszcze jakieś 5 kilometrów mam do przejścia. Jak najwięcej to pod górę będzie. Piękna pogoda jest naprawdę super. Zaczęło się ostro pod górę. Już kawałek przeszedłem z 500 metrów, a czuję się, jakbym maraton przebiegł. No, tak tu jest. Ale czego się dla zdrowia nie robi. Naprawdę jest ostro. Gdzieś zaraz będzie trzeba w lewo skręcić. Doszedłem na szczyt, a teraz już w dół. Ale wbrew pozorom schodzenie też do końca takie najłatwiejsze nie jest, zwłaszcza jak tutaj jest tak stromo w dół. Jak już mówiłem w poprzednich filmikach, najgorsze jest te hamowanie dla stawów. No. Obok tu za siatką jest strefa wojskowa, zdjęć nie można robić. Także trzeba uważać, gdzie się ten obiektyw kieruje. No ale powoli się łagodzi to zejście. Jeszcze 4 kilometry kawałek. Ale dwa razy siadałem po drodze. Starość nie radość.
Jezioro Thalersee. Po wizycie w muzeum warto zatrzymać się tu choć na chwilę. Są dwa parkingi, na których można zostawić auto i przejść się alejką wzdłuż jeziora. Nad brzegiem stoi łódź, w której Ernie podobno oświadczył się swojej przyszłej żonie. Jest też restauracja, w której można napić się kawy przed dalszą podróżą. Widoki są przepiękne.
Friendship, oh friendship, let's make our colors blend. Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you.
Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table. Lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other's troubles. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream.
Wszedłem już do środka, bilet 12 euro kosztował, jeszcze kawusie. I sobie zwiedzamy, jak Arni żył. Mnóstwo pamiątek. Muzeum Arnolda Schwarzeneggera mieści się w jego rodzinnym domu w miejscowości Thal nieopodal Grazu. Tutaj, w środku lata, 30 lipca 1947 roku, urodził się przyszły Terminator i gubernator Kalifornii. Muzeum kieruje przyjaciel aktora z czasów dzieciństwa Peter Urdl, któremu Schwarzenegger powierzył renowację XIX-wiecznego domu. Ekspozycja zajmuje dwie kondygnacje budynku. Przemierzamy kolejne pokoje z wytapetowanymi ścianami i podłogą z desek. Łóżko Arnolda, skromnie wyposażona, ale schludna kuchnia z makatką na ścianie.
Na ścianach kolekcja zdjęć aktora z trzech etapów jego życia. Młodego austriackiego mistrza kulturystyki, hollywoodzkiego aktora i amerykańskiego polityka, gubernatora Kalifornii. Późniejszy aktor fascynował się kulturystyką. Surowe wychowanie preferowane przez ojca, oficera policji, ułatwiło zapewne młodemu Arnoldowi wytrzymać dyscyplinę ciężkiej pracy nad kształtowaniem własnej sylwetki. Efekty tej pracy ułatwiły mu wyjazd do Ameryki już w wieku 21 lat. Jego pierwszym sukcesem filmowym była tytułowa rola w obrazie Herkules w Nowym Jorku, ale najbardziej znanymi filmami aktora jest seria o Terminatorze i chyba postacie z tego filmu są największą atrakcją muzeum. Spotykamy się oko w oko z samym Terminatorem w pamiętnej scenie z powyrywanymi fragmentami ciała maszyny, kiedy spod skóry wychodzą metalowe mechanizmy robota. Zobaczymy też jego przeciwników, przerażające srebrne androidy. Przepięknym filmowym artefaktem jest też cudowny Harley Fatboy, na którym pędził T-800. Niestety nie jest to egzemplarz wykorzystany w filmie. Mnie osobiście najbardziej spodobał się miecz z filmu Conan Barbarzyńca. Jeden z pokoi mieści pamiątki po gubernatorze Schwarzeneggerze. Pod oknem masywne biurko, naprzeciw niego woskowy gubernator przemawiający na tle amerykańskiej flagi.
Niewielkie to muzeum, ale o kurde, ale tutaj frajda, zobaczcie. Nie będę odwracał kamery. Jakie wielkie robocisko.
Hasta la vista, baby. Niewielkie to muzeum jest, ale bardzo fajne. Drugi raz już tutaj jestem. I może jeszcze kiedyś przyjadę. Arni podobno raz do roku tutaj jest. Czasem częściej. Może się kiedyś uda trafić na niego. I wtedy się posiłuję z nim na rękę. Ciekawe, czy z Pudzianowskim by wygrał. No, taki wielki ogródek. Ale pięknie tu i to jezioro, ta okolica, cudownie. No dobrze, moi drodzy. Drugi raz odwiedziłem muzeum. Kiedyś pamiętam chyba 7 euro wstęp, dzisiaj 12. Ale myślę, że warto. Pamiątki niesamowite, zwłaszcza ten miecz Conana, czy ten robot, czy figura woskowa. No to są rzeczy nie do przecenienia. To jest cała moja młodość, te filmy, Terminatory, Predatory i wszystkie inne. Kupa filmografii Erniego. Kawał dobrego filmu. Także warto tu być i każdego zachęcam, jak będzie w okolicy, żeby tu przyjechał. Ja się zawijam, bo już jest godzina po trzeciej. Za godzinę, za półtorej się zacznie robić tu ciemno, a mam jakieś niecałe 10 km do przejścia, także chcę przynajmniej przez te góry przejść, przez ten las, żeby wejść w miasto, jak się zacznie ciemno robić. Także miło było, ale się skończyło. Wracamy do auta, a jutro idziemy po prostu pozwiedzać Graz. Chodźcie ze mną w tą drogę ciemną. Witam wszystkich moich przyjaciół bardzo, bardzo serdecznie. Drugiego dnia zwiedzania Grazu i chyba już ostatniego dnia zwiedzania w tej trasie. O kurde, znowu się zapomniałem ogolić. <laughs> Haha. No nic. Jestem dalej w Grazu. Niedziela jest, idziemy teraz. Wczoraj było Muzeum Arnolda Schwarzeneggera, a teraz idę po prostu na miasto. Jest jakaś fajna kolejka. Jak będzie czynna, to sobie nią pojeżdżę, wejdę na wzgórze może. No zobaczymy, coś fajnego porobię. Jakieś tam wyczytałem różne ciekawostki. Zobaczymy, co się da zwiedzić i spędzić miło dzień w Grazu. Zapraszam.
Jaka akcja w środku tej góry. Są tunele wydrążone i teraz kupiłem sobie bilet na taki pociąg, który tutaj jeździ.
So, dann bitte einfach sitzen bleiben für die gesamte Fahrt, nicht aufstehen, rauslehnen, irgendwas angreifen oder sonst was in die Richtung.
Te tunele 10,5 euro, trochę dużo, ale podobno fajna akcja. Co tu robić, jak już ten Graz wzdłuż i wszerz przeszedłem.
Die Fahrt dauert jetzt ungefähr 25 Minuten. Währenddessen können Sie gerne
Ach nicht, dass niemand weiß, was jeden Morgen gegen helles Gold. Was hast du für große Augen? Wenn sie nicht gestorben sind, Dreht, sind wir wohl noch nicht zu spät. Nein, in diesem Teil des Berges geht die Uhr anders. Hier hungert die Welt nicht. Machen wir Hase am reichsten oder am mächtigsten sein wollen, die alles haben?
Lass mir wieder fahren.
In einer Stadt Persiens lebten zwei Brüder, von denen der eine Kasim, der andere Ali Baba.
Herbei, herbei, gekocht ist der Brei. Sesam, öffne dich!
Ein Ball ohne Musik? Hier gibt es doch bestimmt ein Orchester. Die Füchsen, die brauchen Applaus. Beim Klatschen werden die Finger auch wieder warm. Probieren wir es aus.
Widzieliście, zajebista sprawa z tą kolejką. A teraz jeszcze jeden numer się wpakowałem. Muszę tylko tam na górę wejść. Jest wewnątrz taka zjeżdżalnia w takiej tubie. No i teraz kolejne 6 euro zapłaciłem i sobie będę mógł zjechać. Pani się pytała, czy dokupię sobie bilet na windę. Mówię, nie, dziękuję. Wejdę sobie dla zdrowia wszystko. <laughs> Także fajnie, aktywnie.
Najbardziej charakterystycznym miejscem w Grazu jest Schlossberg z wieżą zegarową. Usytuowany na wzgórzu nad miastem zamek ten niegdyś był główną warownią, chroniącą miasto przed inwazjami. Uchodził za jedną z najsilniejszych fortyfikacji, a dowodem tego niech będzie fakt, że nawet Napoleon Bonaparte nie był w stanie jej zdobyć. Dopiero kiedy wygrał on wojnę z Austrią, rozkazał zniszczyć zamek. Jedynymi zachowanymi pozostałościami po dawnym zamku są wieże, w tym Uhrturm, która górując nad miastem pełniła przede wszystkim funkcję wieży zegarowej. Dzisiaj zamek ten oferuje nie tylko wspaniałe widoki na miasto, ale także malowniczy ogród oraz restaurację. A trzeba przyznać, że i już sama podróż na wzgórze może być nie lada atrakcją. Na górę prowadzi ścieżka, schody, jest ich 260. Specjalnie przeszklona winda w wykutej skale oraz kolejka. Opcji zatem jest kilka i każdy może wybrać tą, która jest najbardziej odpowiednia i atrakcyjna. A jeżeli zastanawiacie się, którą opcję wybrać, aby dostać się z powrotem na dół, to może zainteresuje Was zjeżdżalnia. Wokół windy wije się rura, po której można zjechać na sam dół. Jest to płatna atrakcja, a podczas zjazdu są robione zdjęcia.
Yourself down a lonely road. I try to find my way but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios. When you known them all for like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up when the phone rings, too busy recording. Industry ignores me, but I keep on going. 'Cause I know you got my back, I got you too. No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a fighter, not a quitter. They can say that I'm a sinner, 'cause they love to hate the winner, but I'm never gonna give up.
Żegnamy się tutaj z górą. Zbieramy się na dół. Mamy bilet na zjeżdżalnię 6 euro. Zobaczymy, co to za frajda. Ale przepiękny widok. Jak ktokolwiek będzie kiedyś w Grazu, to musi tu być. Must be the music. Papa. Stoję w kolejce do zjazdu tą rurą. Mam tutaj taki ala kocyk taki, żeby na nim zjechać. No i zaraz zobaczymy, trzeba troszkę poczekać.
Zajebista zabawa, słuchajcie. A pod koniec jest takie przyspieszenie, że naprawdę się można wystraszyć. Także fajnie. Taki kocyk do plecak położyłem między nogami i w miarę bezpiecznie było. Ciężko mi było przy tej prędkości telefon wyciągnąć, bo nie chciałem przy nim tego robić, bo mnie zaraz opieprzył. Ale wyciągnąłem gdzieś w połowie drogi i tak ledwo, ledwo udało mi się odbezpieczyć aparat i kawałeczek nagrałem to, co widzieliście. No dobra, poszukamy czegoś do jedzenia, jeszcze się pokręcimy trochę po mieście.
Wiedzieliście, że Stare Miasto w Grazu jest na liście światowej UNESCO? Graz to miasto położone w Austrii, a dokładniej w jej południowo-wschodniej części. Jest drugim co do znaczenia oraz wielkości austriackim miastem, zaraz po Wiedniu. Graz jest często odwiedzany przez turystów. Ma również duże znaczenie pod względem przemysłowym i kulturalnym. Jest stolicą kraju związkowego Styria.
To jestem na obiadku, tym razem będzie kebab. Mam nadzieję, że będzie smakowało.
Miasto leży nad rzeką Murą i jest otoczone przez zielone tereny, góry Alpy Styryjskie oraz winnice. Dlatego oprócz zwiedzania samego miasta warto zobaczyć również jego okolice. Poza tym dookoła Grazu znajdują się wody termalne. Nazwa Graz pochodzi od słowa grade, które oznacza mały zamek lub gród.
No dobra, powolutku się zawijam. Oczywiście jeszcze wszystkiego tu nie zobaczyłem i wam nie pokazałem, ale może jeszcze będzie okazja kiedyś tu przyjechać. Także powolutku wracamy. Fajny dzionek, nie? Fajna ta zjeżdżalnia. Nie za dużo mogłem wam pokazać, ale coś tam pokazałem. Fajne wejście na wzgórze. Także jestem zadowolony. No i wracamy do domu wreszcie. No moi drodzy, dopadłem wreszcie do auta. Szczęśliwie 22 km dzisiaj. Może już nie po górach, chociaż nie, no przecież w górę tam szedłem, jak przez tą rurę zjeżdżałem. No ale
Ale więcej po płaskim dzisiaj było. Tylko raz tam w górę po schodach. W każdym razie bardzo fajny, zwłaszcza ten drugi dzień. Pierwszy też, bo było Muzeum Schwarzeneggera, także weekend bardzo dobry. Mam nadzieję, że Wam też się podobało. Liczę na Wasze komentarze, nawet te krytyczne, zwłaszcza te krytyczne, bo one dają mi motywację do działania, pozwalają mi być coraz lepszym i pracować nad sobą. Także liczę na Wasze komentarze. Jeżeli się podobało, to lajki oczywiście, a jeżeli jeszcze ktoś z Was nie zasubskrybował mojego kanału, to bardzo go o to proszę, zasubskrybuj mój kanał. Tyle na ten temat. Wracam od jutra do domu i do zobaczenia niebawem. Hej!